Cześć, jestem VapoManiak i dzisiaj opowiem Wam, jak poradzić sobie z zapachem z waporyzatora. Gotowi? No to lecimy. Ok, podzielę się więc po prostu z Wami kilkoma prostymi tipami, które pomagają Wam uporać się z zapachem z waporyzatora. Stosuję je od lat i jakoś zawsze działają. A, dobra, no więc po pierwsze i najbardziej oczywiste, pierwsze co możecie zrobić po tym, jak zrobicie sobie inhalację gdzieś w zamkniętym pomieszczeniu, to jest po prostu je przewietrzyć. Nie trzeba oczywiście zwisać gdzieś z okna, czy nie wiadomo jak bardzo wietrzyć, wystarczy na kilka minut uchylić okno, a, no i po prostu to sprawi, że będzie po sprawie. Ten zapach bardzo szybko znika, to nie jest dym. No, częstym innym źródłem zapachu jest sam waporyzator, szczególnie gdy dawno nie był czyszczony albo jesteście świeżo po inhalacji i na przykład wsiądziecie gdzieś, nie wiem, do tramwaju, metra, no to, to wtedy sam waporyzator potrafi po prostu emitować, Pax zresztą jest z tego znany, na przykład, emitować sporą ilość zapachu, no i w tym wypadku po prostu warto albo trzymać sprzęt w czystości, utrzymywać, albo mieć jakiś taki przeciwzapachowy futerał na niego, który ten zapach będzie hamował. Jeśli chodzi o inhalację na świeżym powietrzu, no to wystarczy po prostu oddalić się na kilka metrów od innych osób, aby nie poczuły one zapachu. Z dymem tak się nie da, natomiast pamiętajcie, to nie jest dym. Ok, kolejne potencjalne źródło zapachu, o które pytacie, to jest zapach z ust po inhalacji. Owszem, on jest wyczuwalny, ale tylko przez krótką chwilę. Wystarczy kilka wdechów samego powietrza, napić się wody, no i w zasadzie on przestaje być wyczuwalny. Czyli na przykład jeśli wchodzicie tuż po inhalacji do środka, no to po prostu odczekajcie chwilę przed wejściem, jeśli nie chcecie, żeby ten zapach był wyczuwalny. No a jeśli zależy Wam na totalnej dyskrecji, no to możecie pomyśleć nad zakupem filtra węglowego osobistego typu właśnie Smoke Buddy. No, one sprawiają, że po prostu wdycha, wdychacie w nie parę bądź dym, a, a z drugiej strony wylatuje czyste powietrze i, i zapachu nie ma żadnego. Jest to może trochę mniej wygodne niż przy normalnej inhalacji, no ale bardzo skuteczne. Dobra, no to teraz już wiecie, jak pozbyć się zapachu z waporyzatora.